Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajduję się w Anglii, żeby przebudować zespół Manchester United, który w momencie, gdy to nagrywam w prawdziwym życiu, zajmuje trzecie miejsce w tabeli Premier League. Tracą zaledwie 2 punkty do Manchesteru City i 5 do Arsenalu, ale trzeba pamiętać, że Manchester City ma od nich rozegrane jedno spotkanie mniej, a Arsenal aż dwa spotkania. Dodatkowo występują, tak jak tutaj, w Lidze Europy i tam już w fazie pucharowej zagrają z FC Barceloną, więc czeka nas hit na tym etapie rozgrywek. A jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, to prezentuje się w sposób następujący. Wygląda dość obiecująco, ale wymaga kilku wzmocnień. Jeśli chodzi o cele na ten sezon, to na pewno będą ambitne, bo innych nie można wymagać od Manchester United. Mamy wygrać Ligę Europy, do tego zakwalifikować się do Ligi Mistrzów i wygrać Puchar Anglii. 244 miliony do wydania. Oj, to jest imponująca suma, ale chcę ją powiększyć, więc sprzedaję Wana-Bissakę do Atletico Madryt za 30 milionów. Na prawej obronie nie miał szans na grę, więc lepiej się go pozbyć. Luke Shaw za 41 do Lipska. Wiadomo, przyzwoity lewy obrońca, ale mam pomysł na trochę innego. Van de Beek do Romy za 32 miliony. Myślę, że dla obu stron jest to dobry interes, nam nie był potrzebny, a im się przyda. Maguire do Atletico. Oj, widać Atletico polubiło angielskich obrońców, a Maguire'a to już ze szczególnością. No i widzimy tutaj drugie miejsce w turnieju przedsezonowym. Niestety przegraliśmy z Interem. No i co by nie mówić, potrzebujemy wzmocnień. Mamy do wydania 278 milionów, to jest fortuna. I potrzebujemy lewego obrońcy, środkowego pomocnika i napastnika. Wytypowałem po jednym kandydacie, bo my nie bierzemy jeńców. Kupujemy Mendiego za 50 milionów. Transfery z Realu do Manchester United w ostatnim czasie wydają się być czymś naturalnym, więc Mendy dołączył do naszej drużyny. Frenkie de Jong z Barcelony 140 milionów. Zdecydowanie nie jest wart tych pieniędzy, ale w FIFA niestety taką ma cenę i nic z tym nie zrobimy. Następnie Lautaro za 115 w prawdziwym życiu, wiadomo, byłby tańszy, no ale tutaj musieliśmy zaszaleć. Jego wartość w FIFA, co by nie mówić, jest naprawdę na wysokim poziomie. No i jeszcze przyda nam się rezerwowy skrzydłowy. Marcus Edwards wygląda dobrze. No i kupujemy go za 38 milionów, może trochę przepłaciliśmy, ale jednak chciałem Anglika i myślę, że on idealnie spełniał te wymagania. I tak prezentuje się nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Naszym rywalem będzie drużyna Newcastle United, jesteśmy zdecydowanym faworytem i udowodnimy to na boisku. I atakujemy 1-0, tak jest Fernandes. Fantastyczne uderzenie z pola karnego i prowadzimy od 16 minuty. Ale Newcastle się nie poddaje, zespołowa akcja, wyrównanie 1-1, Isak, ładne uderzenie. 44 minuta, gol do szatni, oby to nam nie podcięło skrzydeł. No i jak widać nie podcięło, 2-1 Martinez, tak jest, 55 minuta i Argentyńczyk daje nam prowadzenie, oby je utrzymać. No i dokonujemy zmian, żeby też rezerwowi wnieśli coś do gry zespołu. Patrzymy na akcję Newcastle United, De Gea to wybronił, tak jest, ale to nie koniec zagrożenia, rzut rożny, centra, piłka wybita, jeszcze nie koniec. Sędzia na szczęście zagwizdał po raz ostatni, wygrywamy 2-1.
Frenkie de Jong do Manchester United, Lautaro Martinez do Manchester United i Alexander Arnold do Realu Madryt. To były najgłośniejsze transfery lata. Co by nie mówić, rozbiliśmy bank. No i tutaj widzimy Pellistri wypożyczony do Monzy. U nas nie miał szans na grę, a tam zdecydowanie może się rozwinąć. No i tutaj widzimy nasza grupa Real Sociedad, Krajowa i Apoel nie dało się idealnie odwzorować, pokonujemy Real Sociedad 1-0, więc najtrudniejszy rywal w sumie już za nami, Apoel ograny 5-3. Oj, to był naprawdę ciekawy mecz. 2-2 z Liverpoolem w meczu ligowym. Ten wynik nie do końca mnie satysfakcjonuje, chciałbym wygrać. 3-2 z Krajową, naprawdę było ciężko, ale daliśmy radę, to jest najważniejsze. Kontuzja Dawida De Gea, oj, tutaj zdecydowanie nie jest to dobra wiadomość. Wypada na 3 tygodnie, remis z Krajową. De Gea niby mógł bronić, ale co by nie mówić, nie był sobą. No i po 10 kolejkach trzecie miejsce w ligowej stawce. Pierwszy Liverpool, drugie miejsce dla Chelsea, czwarty Manchester City, Nottingham Forest na piątym miejscu. Oj, to jest sensacyjny wynik. A na samym dnie znajduje się drużyna Bournemouth, zaledwie 4 punkty na koncie. No a nasz podstawowy skład wygląda kozacko. No i tutaj jeszcze pokonany Real Sociedad 2-0. No z Sociedad, co by nie mówić, idzie nam idealnie 3-2 z Apoelem. No i to oznacza, że Manchester United zajmuje w fazie grupowej pierwsze miejsce, drugie miejsce krajowej. Real Sociedad spada do Ligi Konferencji, to jest sensacja. No i dzięki temu, że zajęliśmy pierwsze miejsce, tutaj jeszcze mecz z Manchesterem City na remis, derby Manchesteru bez rozstrzygnięcia, no to unikamy rundy wstępnej, jeśli chodzi o Ligę Konferencji. Dla nas dobra wiadomość. No a tutaj nasza przygoda w Carabao Cup. Jako klub z Premier League mieliśmy spokój, jeśli chodzi o rundę pierwszą. Zatem przechodzimy do rundy drugiej, gdzie już niektóre drużyny występowały, no ale nas na szczęście jeszcze tutaj zabrakło. Za to w rundzie trzeciej pokonaliśmy Bolton 1-0, więc możemy przejść do rundy czwartej. Jaki tutaj był wynik? 3-2 z Southampton. No i przegrywamy po karnych z Arsenalem w ćwierćfinale i półfinał nie jest dla nas. Po 20 kolejkach drugie miejsce w ligowej stawce, Liverpool na czele, 3 punkty straty, punkt przewagi nad Manchesterem City, na czwartym miejscu Tottenham, potem Chelsea, między innymi Arsenal, Nottingham trochę osłabło, a na samym dnie tym razem Aston Villa, Bournemouth wydostało się z tego miejsca, no a nasz podstawowy skład myślę, że harmonijnie się rozwija. No i tutaj Weghorst i Sabitzer odwołani z wypożyczenia nie dostawali szans na grę, więc ich kluby tak zdecydowały. No a my na to za bardzo wpływu nie mieliśmy. Elanga wypożyczony do Majorki, co by nie mówić, dla niego dobre miejsce do rozwoju, u nas nie miał szans na grę.
No i tutaj widzimy najgłośniejsze transfery zimowego okna transferowego: Hernandez do City, Osimhen do Liverpoolu i Verratti do Lipska. Oj, działo się na tym rynku bardzo dużo. No i wykonamy zadanie, jeśli chodzi o rozwój młodzieży, czyli przeniesiemy piłkarzy z dużym potencjałem do drużyny seniorów. Kilku takich udało mi się wyszukać za pomocą skauta. Wiadomo, szans na grę żadnych nie mają, ale ważne, żeby wykonać to zadanie, podbić sobie trochę oceny menadżera. No i też to wszystko będzie zdecydowanie lepiej wyglądać. Spokojnie udało się to wykonać. Trzech wystarczyło, a my przynieśliśmy dla pewności bodajże pięciu. No i tutaj wyniki rundy wstępnej, którą ominęliśmy. I w 1/8 finału z kim zagramy? Z Barceloną. Czyli ten sam rywal, ale na późniejszym etapie 0-0 na Camp Nou. Oj, jeszcze może się dziać w rewanżu. Tutaj nic nie jest rozstrzygnięte. 2-0 Lautaro i Fernandes dają nam awans. Czy tak będzie w prawdziwym życiu? To już czas pokaże. A tak prezentują się pozostałe wyniki 1/8 finału. No i poznamy zaraz naszego rywala w ćwierćfinale. Jest to drużyna Nantes, czyli bardzo łatwe losowanie. I nasza przygoda w The Emirates FA Cup, klasycznie jako klub z Premier League. Mieliśmy na początku wolne, więc tylko przyglądamy się pozostałym wynikom. Runda czwarta, trzecia za to spokojne nasze zwycięstwo 4-0. Przechodzimy zatem do rundy czwartej. I widzimy, pokonujemy Crawley 2-0. No wiadomo, to był rywal zdecydowanie poniżej naszego poziomu. Za to w rundzie piątej pokonujemy Swansea 3-0. W rundzie szóstej przegrywamy z West Hamem i półfinał klasycznie nie jest dla nas. Drugi remis w tym sezonie z Liverpoolem. Oj, zdecydowanie nie jesteśmy w stanie pokonać tej drużyny. Drugi też remis z Manchesterem City. Oj, z tymi topowymi drużynami jakoś nie potrafimy wygrywać, ale jesteśmy liderem. Punkt przewagi nad Liverpoolem i jedno zaległe spotkanie. Nad City już bardziej komfortowe 6 punktów przewagi i tyle samo rozegranych spotkań. A gdy przyjrzymy się ostatniemu miejscu, to Bournemouth tam wróciło 16 punktów na koncie. Od ostatniego sprawdzenia zdobyli bodajże tylko 2 punkty, więc jest to dramat. Nantes pokonane u siebie 2-1. Wiadomo, przed nami jeszcze mecz rewanżowy. 2-1, w dwumeczu 4-2 i spokojnie wywalczyliśmy awans do półfinału Ligi Europy. Jest tam również Arsenal, Tottenham i Roma, a naszym rywalem będzie ekipa, no właśnie która? Tottenhamu. Ciekawie będzie. 2-1 u siebie. Lautaro i Fernandes dają nam zwycięstwo. W meczu rewanżowym też 2-1. Oj, my ten wynik zdecydowanie pokochaliśmy. Tym razem Fernandes i Antony. No i Roma 5-0 z Arsenalem. No tego bym się nie spodziewał. Pokazali niesamowity poziom. I będzie to naprawdę emocjonujący finał. A w ostatniej kolejce pokonujemy Aston Villa 3-1, co oznacza, że Manchester United wygrywa rozgrywki ligowe, 95 punktów na koncie. Drugi Liverpool, trzeci Manchester City, czwarte miejsce dla Chelsea, piąty Tottenham, szóste Newcastle, bardzo dobry wynik. A w strefie spadkowej takie drużyny jak Crystal Palace, Brighton i Bournemouth.
No i tutaj widzimy, Martinez został królem strzelców, 28 bramek w 38 spotkaniach. Gdy przejdziemy do asystentów, no to zobaczymy, że Son jest najlepszy, 13 asyst w 38 meczach. Ederson za to, Alisson i Mendy mieli najwięcej czystych kont po 10, a przed nami jeszcze finał Ligi Europy, Manchester United versus Roma. Mourinho na pewno ma rachunki do wyrównania, więc to nie będzie łatwe starcie. No i dokonajmy zmian, bo na razie w tym meczu niewiele się dzieje. 90 minut nie przyniosło rozstrzygnięcia, będziemy świadkami dogrywki, gdzie atakuje Roma i zdobywa bramkę. Niestety Dybala, ładne uderzenie z pola karnego, 105 minuta i były gracz Juventusu daje Romie prowadzenie. A my dokonujemy zmiany formacji. Musimy ratować wynik, nie mamy nic do stracenia, a Roma stara się to wykorzystać. 2-0. Ależ tu <laughs> Tammy Abraham uderzył z pola karnego, 112 minuta i dwubramkowe prowadzenie, ale my się nie poddamy. 2-1, tak jest! Lautaro Martinez, 119 minuta. Jeszcze mamy resztki nadziei. Ostatnia akcja tego spotkania, Roma gra na czas i udało im się utrzymać. 2-1, do niedawna nasz ulubiony wynik, ale tym razem był to przeklęty wynik. Roma z Ligą Europy. Paulo Dybala, Abraham i Antony z najlepszą ilością bramek, jeśli chodzi o te rozgrywki. W asystach rządzi Martinez, drugi Fernandes, a Mateusz z Bragi miał najwięcej czystych kont. Fenomenalny wynik tego bramkarza. A tak prezentuje się na sam koniec nasz podstawowy skład. Co by nie mówić, ten sezon jest taki słodko-gorzki. Zdobyliśmy Mistrzostwo Anglii, ale jednak zawiedliśmy w krajowych pucharach. No i polegliśmy niestety w finale Ligi Europy. Mogliśmy osiągnąć zdecydowanie więcej, ale czegoś zabrakło. No i zobaczmy, kto miał najwięcej występów dla naszej drużyny. Uszeregujmy odpowiednio piłkarzy. Jak widzimy, Dalot, Varane, Martinez, Mendy, Casemiro, Martinez, no i do tego Sancho. Przechodzimy do bramek. Tam rządzi Martinez, drugi Antony, a trzeci Fernandes. Jeszcze zobaczmy asysty. Tutaj króluje Fernandes, drugi ex aequo Casemiro i De Jong. Jak widać, zaciąg z La Liga się opłacił. No i teraz zobaczmy niższe ligi angielskie. Rozgrywki League 2 dla Brentford, drugie miejsce Salford, na trzecim miejscu Colchester. I jeszcze dno ligowej stawki, a tam znajduje się drużyna Swindon Town. No i przechodzimy do League One. Tam triumfuje Derby County, drugie miejsce Charlton Athletic. Te drużyny zdominowały rozgrywki ligowe, a my przesuwamy się powoli w dół i widzimy, że na dnie jest Fleetwood Town. No i jeszcze Championship, awans dla West Bromu i Preston North End. No powiem wam, to jest naprawdę niespodziewany wynik, bo oni rzadko awansują, jeśli chodzi o te przebudowy. A na samym dnie znajdziemy Rotherham United. No i widzimy ocenę menadżera 85 na sam koniec. Nie dziwię się, że nie jest perfekcyjna, bo jednak przegraliśmy w finale Ligi Europy. No i do tego zawiedliśmy w Pucharze Anglii, odpadając na etapie ćwierćfinału.
No i zobaczmy też puchary, których nie wygraliśmy, czyli bardzo dużo. Zacznijmy może od Carabao Cup, gdzie triumfuje Chelsea, pokonując Manchester City. W The Emirates FA Cup zwycięża Manchester City, pokonując w finale Leicester. Czas na Superpuchar Europy. Real Madryt pokonuje Eintracht 2-1. Liga Konferencji w rękach Nicei pokonali Real Sociedad. I Liga Mistrzów dla Real Madryt pokonali Napoli. A jeśli chodzi o nas, to przegraliśmy w finale Ligi Europy z Romą 2-1. Tyle razy nam ratowało skórę, a teraz okazało się być naszym przekleństwem, ale za to zdobyliśmy Mistrzostwo Anglii, 95 punktów na koncie. Manchester United wraca na szczyt. No i to myślę, że dla kibiców Czerwonych Diabłów jest najważniejsze. Prymat w lidze. Łatwo nie było, ale daliśmy radę. Drugie miejsce Liverpoolu, trzeci Manchester City. Ten sezon był naprawdę emocjonujący. Przez dużą część sezonu nie znajdowaliśmy się na szczycie, ale prawdziwych mężczyzn nie poznaje się po tym, jak zaczynają, tylko po tym, jak kończą. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!